To zdjęcie, które widzicie, pochodzi z 1945 roku i przedstawia nieżyjącego człowieka, wyglądem przypominającego Hitlera. Człowiek ten został zidentyfikowany jako Gustav Weller. Ujęcie to Sowieci wykorzystali później jako rzekomy dowód ucieczki Hitlera, który chciał sfingować własną śmierć. Historycy nie dysponują jednoznacznymi informacjami, czy niemiecki dyktator rzeczywiście korzystał z usług sobowtóra i na jaką mogłoby to odbywać się skalę. Ale ludzie, którzy wyglądem przypominali niemieckiego Führera, mieszkali nie tylko w Niemczech. Wśród nich był mieszkający w Gdyni Polak, nieznany z imienia pan Jaskuła. Przed wojną mieszkał przy ulicy Świętojańskiej, z zawodu był marynarzem, a na statku pełnił najczęściej rolę dozorcy, który kontrolował ludzi wchodzących na statek. Normalnie nikt nie zwróciłby na niego uwagi, gdyby nie uderzające podobieństwo do Adolfa Hitlera. Najpierw zaczęło się od żartów, takich w przedwojennym stylu, jak na przykład w kawiarni, gdzie kelner żartował, krzycząc na głos, że pan Hitler jest pilnie proszony do telefonu. Wygląd Jaskuły powodował też pewne nieporozumienia. Na statkach, na których pracował, wsiadali nie tylko emigranci zarobkowi, ale także Żydzi uciekający z hitlerowskich Niemiec. Jeden z dziennikarzy opisujący na łamach ilustrowanego Kuriera Codziennego postać Jaskuły pisał nawet, że, cytuję, niektórzy Żydzi widząc Jaskułę dostają szoków nerwowych, nie chcą przekroczyć pokładu statku, inni wprost domagają się usunięcia dozorcy ze statku, twierdząc, że nie będą mogli zasnąć w nocy, mając ciągle przed oczami obraz sobowtóra Hitlera. Jaskuła był wprawdzie osobą o groźnym wyglądzie, ale jak pisali reporterzy, to spokojny, małomówny człowiek o gołębim sercu. Na łamach prasy opowiadał, jak pocieszał przerażonych jego wyglądem Żydów, tłumacząc im, że ani Hitlera, ani nazizmu nie darzy nawet najmniejszą dozą sympatii. Z racji tego, że Jaskuła dużo podróżował, to często przebywał za granicą. To tam nagabywali go Niemcy, czy nie zechciałby wyjechać do Rzeszy, oferując, cytuję, spokojne, beztroskie życie, dużo pieniędzy i nic do roboty. Gdynianin domyślał się, jaką rolę miałby tam pełnić, a chodziło o funkcję oficjalnego sobowtóra Hitlera. Jaskuła jednak takiego życia nie chciał, a w rozmowie z reporterami podkreślał, że była to nie tylko jego osobista decyzja, ale przede wszystkim jego żony. O osobie Jaskuły pisał też poczytny angielski dziennik Daily Express. Artykuł na jego temat był dość wymowny. Brytyjscy reporterzy twierdzili, że wypatrzyli Jaskułę na okręcie płynącym do Palestyny. Krótki artykuł na jego temat opatrzyli nagłówkiem: Ten Polak nie uznaje osi, pilnuje Żydów w nocy. Opis miał być prześmiewczym nawiązaniem do zawodu dozorcy i kontrolera na statku. To musi być dla niejednego pasażera tragikomiczna niespodzianka, gdy w nocy podczas burzy wyskoczy z kajuty, a tu Hitler, komentowali sprawę dziennikarze.
Po opublikowaniu wizerunku polskiego sobowtóra Hitlera do Jaskuły spłynęły propozycje zagrania w angielskich i sowieckich produkcjach. Wszystkie odrzucał. Ostatnią ofertą, która krótko przed wojną wpłynęła do niego telegraficznie, była propozycja zagrania w filmie amerykańskim. Oferty tej również nie przyjął lub po prostu nie zdążył przyjąć. Wszystko przez to, że dalsze losy Jaskuły są nieznane. Ślad po nim urywa się w sierpniu 1939 roku. Nie wiemy, co robił w czasie wojny i czy w ogóle ją przeżył. Być może po tym filmie znajdą się osoby, które coś o nim wiedzą. Co ciekawe, jego postać, choć raczej nacechowana żartem, nie była jedyną tego typu historią w Polsce. Po zakończeniu II wojny światowej na światło dzienne wypłynęła inna historia polskiego sobowtóra Hitlera. Był nim pochodzący z województwa lubelskiego Anatol Awerkowicz, z zawodu zwykły urzędnik, z wyglądu niemal prawdziwy Führer. Jego postać nagłośniła Agnieszka Dobkiewicz, która dla Wałbrzyskiej Gazety Wyborczej zaprezentowała jego sylwetkę. Jeżeli Awerkowicz swoim wyglądem przypominał Hitlera jeszcze przed wojną, to do września 1939 roku mogło to być co najwyżej przedmiotem niewybrednych żartów. Później jednak wcale nie było mu do śmiechu, gdy w 1943 roku zamieszkał w Chełmie, okupujący miasto Niemcy nie wiedzieli, jak się zachować, gdy go zauważyli. Po mieście krążyły bowiem plotki, że oto sam bohaterski Führer przybył w cywilnym ubraniu incognito do miasta, aby zrugać nieporadnych generałów. Awerkowicz musiał wpadać w osłupienie, gdy mieszkający w Chełmie Niemcy spontanicznie oddawali mu honory. Powojenny Dziennik Zachodni, który opisywał jego historię, wspominał, że polski sobowtór Hitlera współdziałał też z konspiracją. W artykule na jego temat możemy przeczytać. Awerkowicz współpracował z oddziałami partyzanckimi. Przebrany w niemiecki mundur wyruszał piękną limuzyną w bliższe i dalsze okolice. Niejednokrotnie na polnych drogach zatrzymywał niemieckie samochody wiozące broń i amunicję. Zaskoczeni nagłym pojawieniem się rzekomego Führera Niemcy drętwieli ze strachu i nie potrafili już stawić oporu, gdy asysta wodza, którą stanowili oczywiście partyzanci, atakowała ich i rozbrajała. Na jego oryginalny wygląd w końcu zareagowały niemieckie władze lokalne. Wezwanemu do niemieckiego komisariatu sobowtórowi Hitlera zostały najpierw siłą ogolone wąsy, następnie Polak został brutalnie pobity. Po wybiciu mu dwóch przednich zębów Niemcy uznali, że podobieństwo do Hitlera całkowicie zniknęło i puścili go wolno. Po wojnie Awerkowicz otrzymywał propozycję wcielania się w postać Hitlera na deskach teatru. Propozycjom tego rodzaju zawsze odmawiał, ale po powrocie do Wałbrzycha znów zetknął się ze złośliwymi skojarzeniami. Dziś trudno ustalić, ile jest prawdy w skąpych informacjach prasowych na temat Jaskuły i Awerkowicza, a ile w nich dziennikarskiej wyobraźni. O dalszych losach obu panów nic nie wiemy. Losy Jaskuły ucinają się wraz z wybuchem wojny. Z kolei po publikacji artykułu o Awerkowiczu w Dzienniku Zachodnim również nie mamy żadnych informacji na jego temat. Być może ten film spowoduje, że ktoś przypomni sobie te dwie postacie i dopowie nam ten ucięty fragment ich historii.